Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, dwudziestego szóstego maja, pora co nieco zaktualizować. Moi drodzy, szybciutko, co dzisiaj w programie? Dzisiaj król poprzedniego, nie, jeszcze tego tygodnia, czyli Ethereum, no i zatwierdzenie E T F. Zobaczymy sobie, jak technicznie Ethereum wygląda, ok? Zobaczymy sobie, jaka jest szansa, jakich nie ma szans. No i spojrzymy oczywiście na Bitcoina, na którym no obecnie jest nuda, no ale też sobie zaktualizujemy Bitcoina. Trzecia rzecz, zajrzymy sobie do E D U, który przypompował. I czwarta rzecz, zobaczymy sobie Jupa, który jest moim takim pewniaczkiem pod hossę. Zapraszam serdecznie. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię serdecznie na kurs C A T Pro, mój kurs o analizie technicznej, czterdzieści sześć godzin nagrań, czego Cię będę mógł nauczyć. Całej metodologii, wyznaczanie stref popytowych, podażowych, łamanie się trendów, e, ustawianie S L-ów, e, plus część zarządzania, czyli granie strategiami. Niepotrzebna nam wcale hossa, żeby fajnie sobie tutaj, e, poczyniać na rynku. Można spokojnie grać strategiami, plus zarządzać fajnie kapitałem, reinwestować. Mamy dodatkowo część futures, jeżeli Cię interesuje, tutaj filmiki do obejrzenia, takie zapoznające się, żeby się zapoznać z grupą, e, a także bonusik ode mnie, czyli dostęp do kryptospekulanci, gdzie masz codzienne live'y na żywo o dwudziestej, możesz sobie wejść o dwudziestej, zobaczyć live'a, analizujemy, edukujemy. Jeżeli nie możesz, to jest zapis wideo zawsze zostawiony, jest poranna odprawa, a tak sobie radzą nasi grupowicze po analizie technicznej dzięki tutaj jakby tej całej nauce. Także serdecznie zapraszam, link w opisie. W ostatnim wideo Was pytałem, czy filmy tego typu, czyli tak jak ostatnio kryptowaluty, jak grać jeden K, dziesięć K, sto K U S D i czy hodl to na pewno najlepsza decyzja. Pytałem Was, czy ma to sens. Widzę, że ma to sens, więc słuchajcie, będę też nagrywać tego typu filmy. W następnym tygodniu, w poniedziałek lub we wtorek, pojawi się, słuchajcie, największy błąd osób początkujących na rynku kryptowalut, czyli taki najwi-, najle-, największy błąd, z którym się zawsze spotykam, jak rozmawiam z osobami początkującymi. Dobra, prze-, dziękuję za komentarze i przechodzimy już do wykresów. Zaczynamy, moi drodzy, od B T C i tutaj mamy powtórzenie korekty. Tutaj też taki tip dla Was, jeżeli widzicie trend, który się zaczyna, który jakby korektę ma, to zawsze warto sobie wziąć tą korektę, prawda, czyli bierzemy sobie szczyt, bierzemy sobie dołek I sobie odkładamy na bok. Jeżeli gdzieś później zaczyna występować ta korekta, przykładamy do szczytu i punkt w tym przypadku zero przecinek dziewięć, a tak naprawdę jeden, to jest takie sto procent. Jeżeli w tym punkcie reaguje, no to znaczy, że po prostu powtarza korektę, prawda? Jest to strefa popytowa, jedna z wielu. Wiadomo, że trzeba jakby potwierdzić tą strefę, trzeba też, żeby to się falowo zgadzało, ale takie najprostsze, słuchajcie, jakby mierzenie, które można sobie samemu zrobić, no to powtórzenie korekty. Często mówię, że te korekty się powtarzają, aczkolwiek też trzeba zachować umiar, bo jak się już raz powtórzyło, to później też nie wolno już tego jakby brać. Natomiast te pierwsze korekty, jeżeli macie do czynienia z pierwszą korektą, no to warto zawsze sobie ją zmierzyć. No i to takie sto procent to jest taka strefa, którą warto się interesować. No i zobaczcie, na Bitcoinie, słuchajcie, dotarliśmy do odwróconej złotej strefy. Ja jej tu wcześniej nie miałem, bo ją wykluczyłem. Po prostu dla mnie ten ruch cały to jest bez znaczenia tak naprawdę. Byliśmy od A T H, słuchajcie, moi drodzy, dwa procent, czyli brakowało nam dwa procent do A T H. No i tak naprawdę no nie robi różnicy już to A T H, czy to zostanie wybite, czy nie zostanie, tak naprawdę to jest już nieistotne w, na tym, na ten moment. Co jest istotnego, słuchajcie? Istotne jest to, że jeżeli będziemy wybijać i iść dalej w górę, to istotne jest przebicie jakby tego poziomu, to jest siedemdziesiąt pięć trzysta, siedemdziesiąt sześć osiemset, bo to otwiera nam drogę do osiemdziesięciu trzech tysięcy. I tak naprawdę co by Bitcoin tutaj nie robi, czy będzie wybijać, czy nie będzie wybijać A T H, to mało istotne. Grunt, żeby jeżeli coś ma robić większego, no to musi to przebić, no bo inaczej no to, to, to nic nie zmienia. To tak jak mówię, to jest jakby dalej, słuchajcie, jakby tutaj nuda i nic się nie dzieje. Może to być oczywiście również, słuchajcie, dystrybucja przed spadkami, ale na ten moment jest ruch boczny, więc ale trzeba ją brać pod uwagę. Dlatego ja też mam, słuchajcie, te niższe strefy tutaj zakupowe, gdyby były spadki, jestem przygotowany na strategię w tym przypadku H P, więc jestem ustawiony na dole i na górze i też polecam Wam jakby pomyśleć o tym, że no nie musi koniecznie iść to teraz do góry, prawda? Natomiast no technicznie wygląda, jakby miało zaliczyć to A T H jak najbardziej, tylko że też, tak jak mówię, jest tu ruch boczny, więc w ruchu bocznym, no to wiecie, E, słabo, słabo się handluje, słabo się analizuje, słabo wszystko. Ethereum, słuchajcie, no i tu jest bardziej ciekawie. Na Ethereumie, słuchajcie, no to to już wiecie, to są moje te strefy popytowe, które ja, słuchajcie, jestem zainteresowany kupić. Kupiłem i tutaj jakby taką, taką pozycję z tej pierwszej strefy popytowej. Czy będą następne? Mogą być, natomiast na razie też małe szanse na to, no ale wszystko może się zdarzyć, dlatego też jestem przygotowany, gdyby spadało, no to wiem, gdzie, gdzie sobie to kupić, żeby nie za długo czekać, bo pamiętajcie, że takie czekanie, no to jest złe, trzeba jakby, słuchajcie, te strefy popytowe mieć, no bo w tych strefach jest, no tak jak widzicie, duże prawdopodobieństwo zatrzymania się po prostu trendu. Warto wiedzieć, gdzie takie strefy, słuchajcie, sobie po prostu sobie przeanalizować i zrobić. Druga rzecz, słuchajcie, na Ethereum dokładnie powtórzyliśmy ten sam ruch, co na Bitcoinie, czyli zaliczyliśmy odwróconą złotą strefę, czyli ten punkcik. Po prostu, po prostu powtórzyło się to samo. No i na Ethereum brakuje, słuchajcie, następnej fali, która przebije ten szczyt. I teraz ważne dla posiadaczy Ethereum, albo dla kogoś, kto tu kupował, prawda, jakby z tej pierwszej strefy popytowej. Krótkoterminowo oczywiście, to nie są jakieś tam pozycje hodlowe. Słuchajcie, na wykresie wygląda to tak, że mamy pierwszą falę, drugą z głębszym zejściem, trzecią wyciągniętą z dwoma korektami wewnętrznymi. Te korekty były dużo mniejsze od tej pierwszej. No i teraz mamy tutaj czwartą falę i słuchajcie, wypadałoby zrobić piątą falę, przynajmniej, prawda? Ja mówię tutaj przynajmniej, ponieważ no tak technicznie by się to zgrywało ładnie. I teraz słuchajcie, dla posiadaczy Ethereum najważniejsza strefa to jest strefa T A, ok? Czyli cztery trzy osiem dziewięć, cztery pięć cztery cztery. Ponieważ jak to przebijemy, no to nie warto, w mojej opinii oczywiście, nie jest to porada, ja tak się kieruję tym. To w mojej opinii jak to przebijemy, to nie warto nigdzie wcześniej sprzedawać, jak dopiero, słuchajcie, dokładnie tutaj, prawda? To jest następna strefa popytowa. I jak tą przebijemy, to następna strefa to już jest pięć dziewięćset. Natomiast tak jak mówię, jeżeli ktoś krótkoterminowo gra i chciałby po, po prostu sprzedać, e, gdzieś tam, gdzieś tam, no to jak to przebijemy i się zorientuje, że to przebiliśmy, no to potem jest na, następna pięć trzysta, prawda? To mówię w krótkim terminie, nie hodlu. Czyli na przykład ktoś chce sobie zrobić trade'a, e, słuchajcie, z tego miejsca do tego na osiemdziesiąt procent i podziękować rynkowi, e, i tyle, prawda? E, a hodl hodlem, hodl może leżeć, powiedzmy. E, dobra, no to tak Ethereum wygląda, czyli brakuje tutaj tej piątki, słuchajcie. No i tak naprawdę odwrócona złota strefa, no i co? No prosta informacja, jak będzie, przebijemy złotą strefę, no to idziemy tutaj, prawda? No i tutaj ciekawe, co będzie tak naprawdę na Ethereum. Lecimy, słuchajcie, do E D U. Albo jeszcze, słuchajcie, jeszcze tutaj mówiłem o korektach jeden do jeden, no to jeszcze, słuchajcie, yy, powtórzę. Zobaczcie, tu mamy największą korektę jakby w trendzie i ta korekta, jak sobie ją weźmiemy, yy, to tak edukacyjnie mówię, jakby ktoś tam się uczył analizy, a nie był u mnie na kursie, no to słuchajcie, jak sobie ją tu weźmiemy, no to zobaczcie, mamy z punktu jeden, czyli to jest to miejsce, ok, mamy ładną reakcję, prawda, po powtórzeniu tej korekty. Czy jak ktoś futures gra, czy, czy jakieś krótkie, szybkie jakby trady, no to jest zawsze to ważne. Natomiast dlaczego tu się nie zatrzymała cena? Ponieważ, słuchajcie, brakuje tutaj fali B, a korekty zawsze się składają przeważnie A, B, C, jeżeli jest to korekta prosta, prawda? Bo są jeszcze inne, płaskie, nieregularne, pędzące korekty, złożone korekty, więc takie najprostsze, jeżeli kiedyś będziecie, bo tu mówiłem o tych korektach, Będziecie mierzyć, ale będziecie widzieć, że to jest tylko jedna fala, no to nie ma tej jednej fali co ufać i nie ma też się co nastawiać, że będzie to idealne wejście, ponieważ brakuje fali C po prostu. Dobra, teraz już lecimy do E D U. No i właśnie, na E D U, słuchajcie, tak sprawa wygląda. To był, to jest, gramy E D U w strategii, prowadzę też na grupie monetę E D U i no to było nasze H P dwa wejście, prawda? No to E D U bardzo ładnie przypompował, jako praktycznie jeden z nielicznych, bo zrobił tu sto pięćdziesiąt procent w piku, oczywiście w piku. No i słuchajcie, jak ktoś jest w E D U, to to, co przed chwilą mówiłem na Ethereum, prawda, czyli brakuje albo będzie brakować fali C, prawda, czyli fali C. Czy jak ktoś jest w E D U, no to musi się przygotować na to, że może, nie musi, ale może być ta fala C, prawda? Pamiętajcie, bo zawsze dużo osób jakby widząc ten pierwszy strzał, potem jakby spadki, zaczyna panikować, prawda? Słuchajcie, no nie ma co panikować. Zazwyczaj e, po fali B przychodzi fala C, natomiast jak ktoś jest, no to lepszą perspektywą jest na przykład korekta pędząca, czyli strzał robimy, wybijamy, robimy jeszcze zrzut i tutaj też wiele osób panikuje i sprzedaje, po czym po prostu, słuchajcie, kryptowaluta odbija, prawda? I to jest taki największy błąd, znaczy duży błąd. Czyli jestem od dołka, idę tutaj, prawda, idę dalej, ale widzę, że nagle to spada, ok, natomiast nie popatrzyłem wcześniej, że nie ma tu trójfalowego impulsu, nie ma tu korekty, no i tu ludzie sprzedają, a potem odbija i potem jest słynne przysłowie, znaczy przysłowie, no, słynne powiedzenie, sprzedałem i odbiło, <laughs> prawda? No tak to się dzieje, ponieważ ludzie po prostu nie znają, jak wyglądają, słuchajcie, korekty, czy też, czy, czy też fale. Co chciałem powiedzieć na E D U? No właśnie, jeżeli ktoś jest w E D U, no bo teraz wiadomo, że nie ma już tutaj okazji zakupowej, ale jeżeli ktoś jest albo yy, będzie, no to tutaj, jeżeli będzie fala C, to będzie taka okazja, tylko musimy przebić te dołki tutaj, żeby wyznaczyć strefy popytowe. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie na E D U, gdyby przebił te dołki, strefy popytowe, ok? To Wam zrobię dla tej fali C, bo tu się szykuje ładny trójkącik, znaczy ładna korekta e, płaska, płaska. Ładna korekta płaska się tu szykuje, więc napiszcie, czy, czy chcecie. No i na Jupie, słuchajcie, muszę się jakby, no oczywiście pochwalić, <laughs> że tak powiem. W strategii, słuchajcie, to to jest no takie idealne wejście, tylko ja bardzo nie lubię takich idealnych wejść. Wiecie, wiecie dlaczego nie lubię takich wejść idealnych? Albo może tak wyglądających? Dlatego, że często monety wracają, prawda? I to jest niestety dla osoby też początkującej jakby dramat, że ja tu zająłem dobrą pozycję, ale moneta mi zaczyna tu wracać. Ja byłem fajny na zysku, a ona tu wraca, prawda? No niestety, najlepsza sytuacja jaka jest, jak złapiecie jakąś strefę popytową, Jak złapiecie zlecenie, bo to też sztuka złapać zlecenie nieraz, bo nieraz jest tylko chwilę i nie łapie tych zleceń. Więc zawsze warto, jak już jesteś zdecydowany, ustawić troszkę wyżej to zlecenie, a nie tak centralnie. Więc najlepsza sytuacja jest taka, że jak tutaj odbijemy lekko, przetestujemy i dopiero odbijamy. Ok. Tutaj nie było takiego przetestowania. I teraz zobaczcie na Jupie, co się wydarzyło. Na Jupie, słuchajcie, mamy pierwszy A, B, C. Bo pamiętajcie, że korekty też są w górę. Mamy impuls A B C w górę. No i brakuje nam, nam tu z powrotem fali C dużej, prawda? Czyli zobaczcie, jeżeli to weźmiemy od tego szczytu jako trend pięciofalowy, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, prawda? To brakuje nam, moi drodzy, A, duże B, które się składa na małe A B C i brakuje nam fali C po prostu. Czy to trójkąta korekty płaskiej, czy korekty y, prostej, prawda? I tu brakuje właśnie tej fali C. Więc gdyby, słuchajcie, na Jupie pojawiły się spadki większe, a tym samym na Bitcoinie również, no bo Bitcoin jakby nie było dalej jest w tym ruchu bocznym, no może wybić A T H i spaść na przykład, prawda? Dlatego mówię, że to A T H tam niewiele zmienia. No to słuchajcie, ta strefa tu jest dalej strefą popytową, ponieważ nie została przetestowana. Oczywiście nie musi, ale rzadko to się zdarza. Więc ta strefa zostaje strefą popytową. I następna tutaj niżej sześćdziesiąt sześćdziesiąt cztery. Jupa mógłbym też zaktualizować, jeżeli chcecie, bo tutaj też byłoby ciekawe zagranie, gdyby były spadki. Gdyby były, nie było spadków, no to słuchajcie, budowanie się kolejnej fali w górę już nie będzie wyglądać jak korekta. Dlaczego? Bo zobaczcie. Kurczę, py-, słuchajcie, pytanie, czy was interesują takie techniczne jakby rzeczy? Bo pierwszy raz jakby wam o tym mówię, ale też nie wiem, jakie będzie zainteresowanie. Zobaczcie, mamy tutaj trójkę, mamy jedną, mamy tutaj trójkę. I teraz słuchajcie, jeżeli tu się zrobi trójka i mimo wszystko będzie to dalej budować, to jest to pozytywna informacja. Czyli pozytywna, mam tu na myśli, że ten trend może być później na przykład korektą pędzącą, czyli powybija jakby te strefy, prawda? No właśnie, i takie informacje, słuchajcie, zawsze dają pieniądze, no bo zawsze wiemy, co się na wykresie jakby dzieje. Albo inaczej, możemy się zawsze pod wykres dowolnie od tego, jak się zmienia, możemy się ustawiać, prawda? I tutaj mam na myśli nawet hodlowanie, ponieważ hodlowanie no też trzeba gdzieś kupić, tak? Czyli też trzeba te strefy mieć jakby do zakupu, żeby nie czekać za długo, albo też za wcześnie nie, nie kupić. Chyba że jest to strategia, no ale strategia, no to wiadomo, tutaj już jakby mocne zarządzanie i matematyka działa. Także słuchajcie, tak to wygląda. Napiszcie w komentarzu, czy takie techniczne rzeczy wam tutaj mówić. Druga rzecz, ym, czy ten E D U byście chcieli, gdyby była ta fala C. No i tyle. Słyszymy się w poniedziałek albo we wtorek na tym takim filmie, powiedzmy, edukacyjnym. Wszystkiego dobrego wam życzę i miłego dnia. Trzymajcie się. Hej.